Ej, au, serio? Mm. Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dziś będziemy robić czekoladę. Własną czekoladę. Jesteś gotowa? Czy jesteśmy wszyscy gotowi? Intro. Panie montażysto, intro. Panie. To ja jestem montażystą. A, no to intro. Więc tak, parę dobrych tygodni temu kupiłam zestaw do robienia własnej czekolady. I ja o nim całkiem już zapomniałam. I mam nadzieję, że nie jest przeterminowany. <laughs> Jak myślisz, Tosia, jest przeterminowany? Ogólnie jest bardzo, bardzo gorąco. Mam nadzieję, że zestaw nie jest przeterminowany. Nie wiem, jak wygląda. Jak widzicie, paczka nie jest rozpakowana. I rozpakujemy ją teraz. Tu i tu. Jeżeli chodzi o tego boksa do robienia własnej czekolady, macie link w opisie oczywiście. Nie jest to żadny, żaden film sponsorowany. Nie jest to żaden film sponsorowany, tylko po prostu e, wypatrzyłam chyba na, najpierw, najpierw na TikToku, a później na Instagramie i uznałam, że kupię. No, więc w sumie czemu nie, zapraszam Was do oglądania. Zrobimy dzisiaj własną czekoladę. Dobrze, więc tak wygląda po rozpakowaniu z pudełka, to widzieliście. Co to jest? Wzięłam jakiś boks walentynkowy. Walentynki, walentynek wtedy już nie było, ale uznałam, że a, jak za darmo to biorę. Wow! Ojej, tu jest jakaś nawet herbata. <laughs> Jak widzicie, Tosia, Tosia jest szczęśliwa z tego powodu. To są diamenciki, w ogóle o co chodzi. Więc tak, zielona herbata, rajski ptak. Więcej informacji na... I proszę bardzo, tu macie stronę internetową, taki gratisik, jeżeli chodzi o herbatkę. czekobox kropka p l ukośnik herbaty, no to wtedy będziecie mieli herbatę, ale my tu nie chcemy herbaty, tylko my tu chcemy czekolady, nie? Ogólnie to nie będzie normalna czekolada, taka mleczna czy coś takiego, tylko to jest mm, czekolada, to macie napisane, Carob Box. Mm-hmm. Powiem tak, taka czekolada jest dużo zdrowsza i z tego co mi wiadomo nie ma mleka i tych wszystkich dodatków, jeżeli wiadomo, zrobimy ją samodzielnie, więc zobaczymy, jak to będzie.
Dobra. Śmietki zebrane. I myślę, że otworzymy o taką. Jejku, to nawet jest jakieś świecące w ogóle. Strasznie. Dziwię się, czy komuś się chciało jakieś trzy diamenciki, jeszcze serduszko przyklejać. O, dobra, proszę bardzo. Macie tu odpowiedź, o co chodzi. Bez glutenu, bez laktozy, bez cukru, wegański. Na tym właśnie polega ten boks. O, proszę bardzo. Dostałam zaproszenie do wspaniałej krainy zdrowej czekolady, tam jest kod rabatowy. Więc tak, dostałam piękne zaproszenie. Tutaj jest jak zdobyć kod rabatowy, ale chyba tego wam po prostu nie pokażę. Musicie sami zamówić, bo to tak niegrzecznie, że ja wam to otworzę. Więc tak, cześć, bardzo dziękuję za zaufanie. Może po prostu zakryję to. O, chwileczkę. O. Trzymasz ten zestaw i to już jest twój pierwszy bardzo ważny krok w stronę krainy z wyjątkową czekoladą. Zrelaksuj się i pozwól, że poprowadzę cię dalej. Zajrzyj do środka zestawu, znajdziesz w nim wszystkie niezbędne składniki i przybory, które pomogą ci w przygotowaniu twojej pierwszej tabliczki w prawdziwej czekolady. Postępuj zgodnie z instrukcją, a wszystko się uda. No i tak. Pragnę, by ten produkt podarował tobie i twoim bliskim dużo radości i zdrowia. No. I jest namawia- jestem nam- <laughs> namówiona na to, żeby, żebym pochwaliła się światu. Ja się oczywiście pochwalę na YouTubie. <laughs> Jejku, jak to jest ładne. Dobra. Chciałabym jakoś tak... O. Dobra. O! Instrukcja. No ja wam tej instrukcji nie pokażę, bo... Bo nie. <laughs> Słuchajcie, no... Jeżeli chcecie zdobyć instrukcję, no to proszę bardzo, na stronie kosztuje ona chyba piętnaście złotych, dwadzieścia złotych, nie pamiętam. I to jakby no... Nie chcę psuć osobie, która wymyśliła te czekoboksy, no boksów, no kurczę, nikt nie kupi instrukcji, nikt nie kupi boksu, jeżeli będzie już miał wszystko gotowe, no nie na tym to polega. Dobra, mamy łopatkę silikonową. Jaka łopatka? Dobra, myślę, że możemy po prostu powoli otwierać. Chciałabym z jakiejś takiej fajniejszej perspektywy. O, myślę, że trochę lepiej. Dobra, i otwieramy. Ojej, taka maluszka. Widzieliście kiedyś taką łopatkę w sklepie? Bo ja nie. <laughs> Urocza. Dużo będę miała teraz śnieżków. Dobra, mamy łopatkę. No to termometr. O! Standardowy termometr. Mam takie już z trzy, bo używałam do robienia własnych świeczek. Termometr kuchenny. Fajnie, że jest tak nawet opisane, nie musiało być. Miks orzechów aktywowanych. Okej.
Migdały kokosowe włoskie, proszę bardzo. I mamy tak, mleko kokosowe. To akurat mogę wam mówić, co tutaj <laughs> jest, bo to nawet jest wpisane na stronie. Miks owoców liofilizowanych. Dobrze mówię? Dobrze mówię. Wow, to jest nawet jakaś pomarańcza wielka. Dobra. Mamy foremki! I mamy ten niespotykany karob w proszku. Kurde, jestem tak strasznie tego ciekawa, czy to będzie smaczne. No i masa, masło kakaowe, wiadomo. To jest podstawa. No. No i co? No i już wam pokazuję, jakie foremki wybrałam. Mam nadzieję, że dostałam to, co chciałam. <laughs> O, dobra. Więc tak, tabliczka czekolady. Druga tabliczka czekolady? Chyba tak miało być, nie pamiętam. I takie, takie, takie na pralinki. No to mamy tu... Mm, wygląda jak jakieś małe wiatraczki. <laughs> Nie wiem. Serio? Myślę, że zamówiłam jakieś inne. Dobra, mogłam, mogłam, mogłam się pomieszać, bo wiecie, zamówiłam to dawno temu. Dobra, i, myśl, i to jest koniec tego boksa. Myślę, że mogę zaczynać czytać instrukcję. I zaraz zaczynamy. Więc tak, przeczytałam instrukcję, zapoznałam się z całą instrukcją. Tak jest <laughs> najlepiej, żeby mniej więcej mieć orientację, co będę robić. Więc tak, nalałam tutaj pół litra wody, garnek ma ponad litr i nagrzewam wodę. Proszę bardzo. <laughs> Moja płyta myśli, że to jest garnek, ale śmiesznie. Więc tak, podczas kiedy moja woda się gotuje, ja przesypuję składniki do miski. Dobra, woda mi się gotuje, jeszcze poszłam związać włosy. Myślę, że możemy zaczynać. Ojej, jak zapachniało czekoladą. Ciekawe czemu. Okej. Dziwnie tak. Tak zapachniało tłustym, czymś takim tłustym, takim. Czyli się zgadza. Dobra, żeby wszystko się najlepiej wysypało. Dobra. Teraz wsypuję mleko kokosowe w proszku. Wiecie, bo to będzie bez laktozy.
Ale pachnie. Dobra. I jeszcze na wierzch karob. Ten nasz dziwny karob. Nasza zagadka dzisiejszego odcinka. Dobra, woda nam się powoli zaczyna chyba gotować. O, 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 o. O, ale zadymiło. No, powoli. Dobra, przysypałam mniej więcej. Ten karb bardzo pachnie kwaśnością. Tak kwaśno. Nie wiem, do czego mogłabym porównać ten zapach. Dobra, czy woda może mi się troszkę szybciej gotować? Dziękuję. Przestawiam tą miskę, żeby się absolutnie woda nie dostała, bo wtedy to już na pewno mi nie wyjdzie. Dobra, mocno wycieram i suszę moją szpatułę. Tak widzę, żeby była jak najbardziej sucha. Dobra. O. Dobra. I będziemy musieli podgrzać po prostu do konkretnej temperatury naszą masę. I jaka delikatna jest ta szpatułka, jest taka delikatna. Czekam, aż mi się nagrzeje trochę dno miski i daję... I będziemy dalej kontynuować. Dobra, zaczyna mi się troszkę topić. Więc mam teraz intensywnie mieszać, ale będzie ciężko, ponieważ ten proch się tak bardzo... Uuu! Żeby było. Och. No nie da się tego intensywnie mieszać, przykro mi. Ach, to będę kichać. Dobra, więc tak, y, zaczęłam ogólnie wszystko robić o godzinie trzynastej, aktualnie jest trzynasta jedenaście. Jestem bardzo ciekawa, ile zajmie, zajmie w ogóle robienie takiej cze-, czekolady własnej. Więc możemy <laughs> uznać, że na razie zajm-, zajęło mi to jedenaście minut. Więc tak, na razie mamy bajoro i przykładanie termometru moim zdaniem nie ma sensu.
Dobra, udało mi się osiągnąć tą temperaturę, jeżeli chodzi o roztopienie czekolady razem z, z znaczy no, <laughs> roztopienie składników, jak widzicie, jest bardzo, bardzo ładna. Teraz muszę zrobić temperowanie czekolady, czyli ją studzę i później znowu podgrzewam. To akurat z internetu możecie się dowiedzieć, jak temperować czekoladę. No i po prostu ją sobie mieszam jak najbardziej, jak naj, jak najdokładniej. Chciałam powiedzieć, że mieszam to od czterdziestu minut. I na termometrze dalej nie mam tej temperatury odpowiedniej. Super. Eee, to już mam nauczkę i dla was też przestroga. Nie róbcie tego, tej, tej czekolady, kiedy jest ciepło. Czyli jak teraz macie na dworze dwadzieścia cztery stopnie, kurde, no to nie róbcie tego, bo to, to się, to się będzie ciągnęło i ciągnęło. Jak mam obniżyć temperaturę poniżej mojego pokoju? No musiałabym włożyć ją do lodówki, wiadomo. No niestety nie wiem, czy ta czekolada wyjdzie, ogólnie jest śliczna. Tylko jest właśnie ten problem, że nie wiem, czy to temperowanie mi się uda. Dobra, podgrzałam. Teraz jeszcze dokładniej wymieszam, żeby wszędzie była taka sama temperatura mniej więcej. I zobaczymy, czy się udało. <laughs> Słuchajcie, niestety, ale muszę dopowiedzieć, wątpię, że się to udało. Bo no powiedzmy sobie wprost, ta temperatura, jeżeli chodzi o pomieszczenie i ogólnie pogodę, nie pomaga mi. <laughs> Uuu. Dobra. Okej. Teraz tu.
Dobra, jak widzicie, na ile starczyło tej czekolady. Nie starczyło na wszystkie pralinki, ale trudno. <laughs> Nie, nie przejmuję się tym. Więc tak, przyszedł czas na dekorowanie. Hmm, trochę mnie to przerasta, no dobra. Myślę, że będzie ok. Więc tak, tutaj sobie damy orzeszki. O, proszę bardzo. Dobra, więc tak wyglądają nasze czekoladki. Tutaj są pralinki i tutaj są nasze te, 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 te większe tabliczki. I teraz na godzinę wkładam je do lodówki. Przez ten czas jadę zjeść jakiś obiad. No. W sumie uznałam, że dam te dwa orzechy i wrzucę je tu. Niech się zanurzy. I tu. O, dobra. <laughs> Dobra. To na godzinkę do lodówki. Dobra, kochani, czekolada się wchłodzi, a ja chciałabym przymierzyć ciuszki. Kupiłam dla Jasia ciuszki w C and A. And A. <laughs> Więc tak. O, widzę chyba, że to jest duże. Ojej. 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 No jest duże. I chyba będziesz w tym pływać. Chociaż zobaczymy. Mhm. Bardzo łatwo to sprawdzić. Wystarczy Nie, nie przyłożyć. <laughs> Myślałam, że to starczy. Ale otwórzmy sobie ten drugi. O, ojej. No to to jest, widzę, że malutkie. Dobra, to jest pięćdziesiąt, pięćdziesiąt szóstka. Dobra, to ja mam taką propozycję. Przymierzmy najpierw pięćdziesiątkę. No, będzie ciasno. No, będzie ciasno, będzie. Jak widzicie, na styk. Czyli nie. I rękawy są za krótkie. Więc troszkę na mniejszą idzie. Czyli pięćdziesiąt odpada. I zostaje pięćdziesiąt sześć. No jak widać, nie, no bez sensu. Spójrzcie. No, no nie, ani pięćdziesiąt, ani pięćdziesiąt sześć, no to sorry. Z tego sklepu to... No ale widzicie, jaka jest różnica, kurde, bardzo duża, bo... Bo to jest naprawdę małe. A to jest serio duże i oni nie mają pięćdziesiąt trzy, no <laughs> to byłoby najlepiej. No cóż, nic nie zrobię. Po prostu oddaję.
Hej kochani, wybaczcie za mój głos, ale ja po prostu jestem chora. <laughs> Po prostu nie mogę dograć części, jeżeli chodzi o spróbowanie czekolady. Ja ją próbowałam. Jest pyszna. Tylko jest taki mały problem, że słabo czuję ten smak, ale po prostu wyszła świetnie. Teraz dokładnie ją wam pokażę, ale dowiedziałam się i jest już to potwierdzone. Jestem w szoku, bo nie spodziewałam się, że polska artystka tak znana i tak bardzo polecana i ogólnie, która ma tak dobrą opinię, tak sobie ją zniszczyła w kilka po prostu chwil, pisząc o tym, że jest za tym, żeby malować na podróbkach. Po prostu jestem w szoku i ciężko mi się choruje jeszcze bardziej, jeszcze ciężej mi się choruje. Mam mały problem, ponieważ moja mama jedną czekoladę zjadła. <laughs> I po prostu ta jedna czekolada została już pochłonięta przez moją mamę i zjedzona. Już wam pokazuję, jak one wyszły. Tak prezentują się czekoladki. To jest akurat z orzechem w środku. Jak widzicie, jest piękna czekolada, błyszcząca, więc ten ganasz się udał.
<clears throat> I tak one się po prostu prezentują. Są przepyszne. Jest ta czekolada, nie ma nic wspólnego z czekoladą, a tak naprawdę z tego co czytałam oczywiście, może się mylę, a tak naprawdę ona jest bardzo zbliżona do smaku czekolady i jest taka kwaśna i jest smaczniejsza niż stuprocentowa taka gorzka, znaczy na przykład osiemdziesiąt pięć procent kakao to jest jak gorzka czekolada i ona moim zdaniem jest bardziej, ta czekolada jest słodsza niż te wszystkie te gorzkie. Więc sytuacja wygląda tak, że jest dzisiaj wtorek i w piątek był zjazd. W piątek niestety okazało się, że jestem chora. Lekarz zajrzała mi do gardła i okazało się, że na podniebieniu mam bardzo coś dziwnego i okazało się, że to jest bardzo zaraźliwe i, że tak powiem, wygonili mnie z pracy natychmiastowo po prostu. Jeszcze lekarz mnie tam znowu zbadała, później dostałam się do normalnego lekarza <clears throat> i lekarz chciała mi od razu dać lekarz chciała mi od razu dać na cały tydzień, a ja myślałam, że mi to przejdzie, a ja się czuję z dnia na dzień coraz gorzej znowu. <clears throat> Więc tak to wygląda. Żeby nie było, że nie spróbowałam, ja sobie wezmę tą wiśniową. Wiśniową. Zobaczcie, jaka ona jest piękna, śliczna. Powiem wam szczerze, że na choróbsko idealna. Dobra, to chciałabym teraz z foremki wyjąć tą większą i pokazać wam, jak ona wyszła. Ona trochę w tej lodówce już była, więc ona... Uuu. Proszę bardzo, jak się błyszczy pięknie. I tak się prezentuje domowa czekoladka. No już widać, że w lodówce trochę posiedziała. No, teraz ją, o, połamię sobie. Wrzucę do pojemnika, jak dobrze pamiętam to. Mam nadzieję, że wam się spodobał taki inny filmik. O, tutaj jak widać, jak bardzo ona się błyszczy i jest śliczna. Więc tak, bardzo wam polecam, jeżeli chodzi o robienie właśnie takiej samodzielnej domowej czekolady. Nie dość, że jest wielka frajda, to jeszcze wspieramy osobę, która wymyśliła takie zestawy. Jak widzicie, Tosia jest przybrana, jest zupełnie inaczej ubrana. Ubranko tam pamiętam, że jest ze zjazdu, spodenki chyba też, ale spodenki to są firmy Newbie. No i buciki z Rossmanna.
No. No i piękne to się. Na koniec chciałabym Was zachęcić do kupna właśnie taki, takiego zestawu. Możecie, naprawdę są różne zestawy, możecie śmiało zamówić. Jak kupicie ten zestaw startowy, to później możecie sobie domawiać y, takie zestawy dużo taniej, żeby tylko i wyłącznie móc tworzyć taką czekoladę. Już nie, nie musicie kupować drugi raz termometru czy szpatułki i tak dalej. No, czekolada jest bardzo, bardzo smaczna, jak dla mnie. Chciałam spróbować czegoś nowego, ale raczej sobie domówię jeszcze na przykład białą albo rubinową, albo mleczną po prostu i może znowu nagramy. Może znowu nagramy. Dobra, to dziękuję Wam, kochani, za obejrzenie. Wybaczcie jeszcze raz za mój głos. Widzimy się w kolejnym filmie, mam nadzieję, że już wkrótce. Żegnamy się z Wami, pa pa!